W samym sercu Sobieszowa, na głównym skrzyżowaniu, położony jest kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest to świątynia poewangelicka. Powstała w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku, a budowa zajęła tylko siedemnaście miesięcy, co i dzisiaj byłoby niezłym wynikiem. Czasy były wojenne, dlatego kościół wybudowano tak, aby w razie czego mógł być także domem towarowym czy mieszkalnym. O ewangelickiej przeszłości tej świątyni świadczą charakterystyczne empory. Jak często w luterańskich domach modlitwy widnieją na nich malowidła. Jest to echo słynnych Biblii Pauperum, obrazkowej wersji dla analfabetów. W Sobieszowie dość nietypowo obok scen starotestamentowych, takich jak Stworzenie świata czy Arka Noego, można oglądać także historię Jezusa. Rzućmy teraz okiem na ołtarz. Dzisiaj mamy tu kopię wcześniejszego obrazu Chrystus z aureolą. Figury po bokach to święty Paweł i Jan Ewangelista. U szczytu dwie wazy z tajemniczymi monogramami G I R i S I C. Interesująca jest również ambona. Jej kielich trzyma na głowie postać Mojżesza. Zdobią ją również dużych rozmiarów figury trzech cnót kardynalnych: wiary, nadziei i miłości. Wszystkie figury w kościele Serca Jezusa i te w ołtarzu, i tu na ambonie są dłuta jednego i niestety ciągle anonimowego mistrza. W prezbiterium wiszą ciekawe obrazy świętego Judy oraz Jana Nepomucena, oba przeniesione z pobliskiego kościoła świętego Marcina. We wnęce znajduje się jednak prawdziwa perełka, Chrystus Dobry Pasterz, słynnego Vlastimila Hoffmana ze Szklarskiej Poręby. Widać panoramę Karkonoszy oraz wieżę drugiego w Sobieszowie kościoła świętego Marcina. W tej świątyni warto zadrzeć głowę do góry. Jest tam barokowe sklepienie w kształcie beczki z iluzjonistycznym malowidłem z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku nieznanego autora. Wielkiego uroku temu plafonowi dodają szpary między deskami ukrywające wszystkie niedole, prośby i radości Sobieszowian. Ciekawostką jest również umieszczony na sklepieniu zegar. Naprzeciwko ołtarza, nad wejściem, umieszczony jest prospekt organowy. Udekorowany muzykującymi aniołami imponuje nie ze względu na rozmiary, ale na jakość dźwięku. Organy pochodzą z tysiąc siedemset czterdziestego ósmego roku. Ich fundatorem jest hrabia Schaffgotsch. Zbudował je niejaki Johann Meinert z Wlenia. Posiadają dwadzieścia dziewięć głosów w trzech manuałach i ogromną wartość historyczno-artystyczną, gdyż zachowały prawdziwe osiemnastowieczne brzmienie. Dlatego są wprost bezcenne.
Ten niepozorny kościółek w Sobieszowie to świetny przykład tego, iż nawet niewielki zabytek może kryć sporo interesujących opowieści.